Najbardziej znane obchody Dnia Świętego Marcina odbywają się w Wielkopolsce. Trochę mniej wiadomo o bydgoskich, a prawie wcale nie zauważa się, że jest on też popularny na Opolszczyźnie, szczególnie w gminie Ozimek. Zaczęło się parę lat temu w Dylakach i zwyczaj się przyjął.
Kościół katolicki ma 10 świętych o imieniu Marcin. Ten znany jako Marcin z Tours żył w IV wieku nowej ery w Cesarstwie Rzymskim. Zaczynał jako żołnierz, ale doszedł do godności biskupa, a wsławił się tym, że gorliwie nawracał Galów, ale nigdy przemocą. W kościele często wspomina się jeden epizod z jego życia.
Będąc właśnie żołnierzem, oddał swój płaszcz, połowę płaszcza, trochę podobnego do takiej pelerynki właśnie zwyczajnej, bez rękawu, przekroił na pół, dał biednemu, żebrzącemu człowiekowi. Potem mu się przyśnił Chrystus, który właśnie był odziany właśnie tenże płaszcz.
Świętego Marcina czczą głównie niemieccy katolicy. Organizują korowody, którym przewodzi jeździec w stroju rzymskiego legionisty wyobrażający świętego. Najbardziej widowiskowe jest to o zmroku. Wtedy drogę oświetlają latarnie i lampiony. Wiele specjalnie stworzonych na tę okazję. W Dylakach świętego Marcina postanowiła przypomnieć miejscowa społeczność niemiecka. Pierwszy korowód przemaszerował przez wieś 15 lat temu.
I potem co roku po prostu inna wieś, inne DFK rozpoczęło z tym wszystkim. A ja myślę, że to jest bardzo fajna rzecz, bo dzieci potrafią i nauczyć się języka niemieckiego, języka polskiego. I to jest właśnie taka integracja.
Dzieci istotnie angażują się mocno w przedsięwzięcie. Zanim ruszy korowód, prezentują w kościele przedstawienie sceny z życia świętego. Dzieci przyciąga jednak polski akcent charakterystyczny dla święta.
To, że tutaj akurat dostawało się słodycze i rogaliki, a w Niemczech tego się nie dostaje.
W Dylakach korowód świętego Marcina kończy się na placu obok szkoły. Jest wspólne ognisko. Rogale piecze się też na pamiątkę. To symbol podkowy, którą podczas jakiejś podróży zgubił koń świętego. Podobne korowody organizowane są w pobliskim Szczedrzyku czy Schodni.